Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ultimate Ninja Storm 4. Dzisiaj sobie zagramy już drugą misję z głównej linii fabularnej. No i to tyle. Zapraszam serdecznie na oglądanie. Zapraszam.
時は進む。けれども戦いの連鎖は終わることなく、なお死滅の忍界で二つの影が道を歩む。果たして我らが目にするもの、そして導き出される新たな道とは。開始、総決の章。
No dobra, rozpoczynamy sobie nowy rozdział. O, wstęp już mamy rozpoczęty. Możecie obejrzeć sobie w kolei w poprzednim odcinku, jeśli nie widzieliście. Nowy epizod został odblokowany. No dobra. Tu co mieliśmy podgląd. Dobra, Shinobi stawia opór. Wybierzemy sobie może Jastrzębia w locie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie w ogóle ta rozgrywka, którą wybraliśmy, bo nie wiem, czy to będziemy tam to też robić, czy musieliśmy wybrać. Dobrze, cutscenka, będę już cicho siedział. Obejrzyjcie sobie w spokoju.
あった。か細き憎しみの種火は、やがて第四次忍界大戦の大火へ。開かれた大戦の門。戦場へ向かうその最中、内葉サスケは予期せぬ姿を瞳に捉える。それは、現世によみがえりし兄の姿。時を経て、わだかまりから解かれた二人は、ついに兄弟へと戻り、そして、なすべきことを成したイタチは、光へ消えた。
俺はお前をずっと愛している。
ただ一言、真実の言葉を弟に残して。
一体。水月。それにジョー
A to będzie wszystko według odcinków z anime. Jeśli ktoś ogląda, powinien znać całą historię gry. Ja oczywiście oglądam wszystkie odcinki i wiem dokładnie, co będzie. Czy znam całą historię gry, można tak ująć. Fajnie, że są polskie napisy.
とりあえず、会わなければならないやつ。
Orochimaru. Sasuke go pewnie wskrzesi, tak jak było w anime. Ale nie będę wam tu spoilerował, nie będę za dużo mówił.
そこの女を連れてきてくれ。
Obejrzyjcie sobie sami, może ktoś nie ogląda Naruto, ale wątpię, jak ktoś gra w tą grę, to chyba musi oglądać Naruto.
オロチマルのチャクラが流し込まれた。それを逆に利用。
Możecie nam mi napisać w komentarzu, czy oglądacie Naruto, czy nie. Jak ktoś nie ogląda, to naprawdę zachęcam do oglądania, bo to naprawdę fajne anime. O, Sasuke wyciąga Orochimaru.
No i dobrze, teraz będzie walka najprędzej z Orochimaru. Okej, sobie zrobimy tą walkę. No fajnie, fajnie to wygląda, lepiej niż w Revolution. Te walki. Zobaczmy te ataki Sasuke. Jak one wyglądają do końca, bo już widzę, że to są jakieś zmiany według poprzedniej części tego cyklu. Dobra, weźmiemy. Chyba nawet Orochimaru nie chce nic robić, a nie, jednak coś tam, coś tam. Coś tam będzie robił, nam utrudniał sytuację. Podstępny gad. Dobra, użyjemy sobie jakiegoś ekstra jutsu może. Kurde. Kurde, wyczerpało nam się te do wyzwania te zawodnicy, ale pokonamy go, myślę, bezproblemowo nawet. Kurde. Dobra, dawaj szybko, szybko, dobra. O, shit. Kurde, prowadzi z nami, może jeszcze wygra z nami, zobaczymy. Dobra, weźmiemy sobie Yugo. Dobra, weźmiemy sobie tak, na razie. Nie będę pajacował na razie, bo tu poziom jest serio wysoki. Kurde.
遅い。
Dobra, złapaliśmy go.
逃げられると思うなよ。
O, fajna atak Amaterasu. Dobra, udał nam się ten atak. Użyjemy może sobie ostatecznego ataku. Może nam się uda. Udało się. To już powinno być po gadzie praktycznie. No, fajna technika, jeszcze jej nie widzieliśmy w poprzednich seriach. Zdjąłem sobie bluzę, bo aż mi gorąco się zrobiło od tej rozgrywki. Dobra, teraz wykończymy główną tą techniką. Nie, nie będziemy głównej techniki może używać na razie. Zobaczymy, jak tam będzie szło. Dobra, nie musieliśmy nawet się wysilać zbytnio.
気は済んだ。
Dobra, klikamy sobie dalej.
もういい。
ってみてわかる。いざ少し違うよ。さあ。
Czy Orochimaru z nami pójdzie, czy nie?
そんなこと、いちいち説明しなくてもいいわ。あの子の中でずっと見てたよ。彼らに会ってどうするつもり？
俺はあまりに何もしない。奴らに全てを聞く。
そんなこと知らなくてもいいじゃん。君はまだ子供なんだから。
そうじゃない。今はもう子供じゃない。子供ではいられない。そもそも始まりは何だったのか。俺はどうあるべきであり、行動すべき。
今のあなた、悪くないわね。いいわ。協力してあげ
Kurde, nie wiem, właśnie jakoś coś się przycina.
場所。
Nie wiem, czy to nagrywarka, czy gra. Może zobaczymy sobie za chwilę.
知っている場所。
Albo to tak ma być, nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego, o co w tym biega. Dobra. Chyba koniec będzie tego odcinka, nie wiem. Dobra, zaraz sobie może sprawdzimy, czy to jest koniec już. Dobra, zdobyte Ryo. Zdobyliśmy, jak widzicie, niezłą sumkę Ryo. Dobra, bierzemy sobie dalej jastrząb w locie. Chyba ukończyliśmy to, mi się wydaje, nie wiem. Myślę, że tak. Nie ma tu co się rozwodzić na ten temat. Jeśli skończyliśmy, to fajnie. Skończyliśmy, tak. Już odblokowało nam tu nową misję. Możesz teraz rozpocząć epizod Wszystko Wiedzący. Dobra, dalej. No dobra. Jak widzicie, odblokowaliśmy, przeszliśmy kolejną misję. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film się podobał, zostaw subskrypcję, lajknij film itp.